Olkusz, dumnie zwany Srebrnym Miastem lub kolebką polskiego górnictwa, to miasto o bardzo bogatej historii. Część z tajemnic przeszłości udało się odkryć i nadać im nowego blasku. Powstały obiekty, które przeniosą zwiedzających w czasy gwarków, kopalni srebra i ołowiu oraz królewskiej mennicy.
W dwa tysiące osiemnastym roku przystąpiliśmy do jednej z najtrudniejszych inwestycji olkuskiego samorządu. Niszczejące starostwo było wątpliwą wizytówką kwartału królewskiego. Jednocześnie zdecydowaliśmy się wydobyć prawdziwy potencjał podziemi olkuskiego ratusza.
Realizowany przez Urząd Miasta i Gminy w Olkuszu projekt Rewitalizacja Kwartału Królewskiego w Olkuszu oraz utworzenie multimedialnej trasy turystycznej w podziemiach ratusza objął dwa obiekty. Pierwszy to dawny kwartał królewski w obrębie rynku, gdzie na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku działała królewska mennica, a obecnie na reliktach dawnej zabudowy wznosi się klasycystyczny gmach dawnego starostwa.
Budynek dawnego starostwa został posadowiony na czterech lokacyjnych średniowiecznych działkach. Z ryciny Zygmunta Vogla z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku dowiadujemy się, że cztery kamienice, które stały na tych działkach, były już bardzo mocno zrujnowane. Niemniej jednak nawet z tej ryciny jesteśmy w stanie wywnioskować, jak potężna była to budowla i znacząca dla Olkusza.
Zakres prac w budynku dawnego starostwa oraz przylegającym terenie był znaczny. Po wykonaniu koniecznych prac rozbiórkowych powstały nowe klatki schodowe i posadzki. Wzmocniono i uzupełniono ściany i strop. Wykonano wszystkie nowe instalacje, kominy, ogrzewanie, zamontowano windę oraz nowe okna i drzwi. Wymieniono całkowicie poszycie dachu. Ocieplony budynek zyskał nową elewację. W nowych pomieszczeniach powstały sale do organizacji warsztatów i spotkań oraz restauracja i sklepik z pamiątkami. Na poddaszu powstało kilka pokoi noclegowych. W ramach zadania wykonano remont dziedzińca, zachowując stary drzewostan. Wyremontowano dach baszty i chodnik bojowy muru obronnego. Podczas prac przebadano, odgruzowano i poddano konserwacji piwnice dawnego kwartału królewskiego, które zostały przykryte żelbetowym stropem. W piwnicach powstała nowoczesna ekspozycja Podziemny Olkusz, poświęcona historii olkuskiego górnictwa srebra i ołowiu, a także królewskiej mennicy.
W moim mniemaniu piwnice, które znajdują się pod budynkiem dawnego starostwa i pod dziedzińcem całego kwartału królewskiego, są najcenniejszym zabytkiem tej rewitalizacji. Wspaniale zachowane komory piwniczne z oryginalną kamieniarką w postaci schodów, portali czy pieców hipokaustycznych to nieocenione dziedzictwo, które stało się atutem podziemnej trasy muzealnej, stanowiąc jej niebywały eksponat. Na wystawie znalazły swoje miejsce także inne artefakty archeologiczne pozyskane w badaniach archeologicznych prowadzonych w trakcie rewitalizacji.
Drugim obiektem, który obejmował projekt, były podziemia czternastowiecznego ratusza, jaki wznosił się niegdyś na olkuskim rynku. Na zasypane piwnice natrafiono podczas badań archeologicznych podjętych w dwa tysiące dziesiątym roku. Z myślą o rozwoju turystycznym miasta, doceniając jednocześnie kulturową wartość tego zabytku, władze miejskie podjęły wówczas decyzję o docelowej adaptacji odkrytych piwnic ratusza na cele muzealno-wystawiennicze. W ramach projektu konieczne było wykonanie dodatkowych prac związanych z dostosowaniem podziemi na potrzeby ekspozycji muzealnej. Konieczne było między innymi wykonanie posadzek, ścianek działowych i sufitów podwieszanych, a także instalacji elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej, grzewczej i wentylacji. Zostały wykonane sanitariaty oraz pomieszczenia recepcji. W piwnicach ratusza powstała nowoczesna ekspozycja Podziemny Olkusz, poświęcona historii Srebrnego Miasta.
Projekt był sporym wyzwaniem. Miejsce, podziemia ratusza absolutnie fantastyczne. Bardzo klimatyczne, bardzo piękne samo w sobie, ale to bardzo trudne miejsce do stworzenia wystawy. Jest to miejsce pełne wąskich korytarzy, pełne niedużych pomieszczeń, w których musieliśmy umieścić bardzo wiele eksponatów, bardzo wiele treści merytorycznych i jakoś to wszystko poukładać w ścieżkę zwiedzania, która byłaby atrakcyjna dla odwiedzającego. Mieliśmy duże szczęście, że pracowaliśmy z bardzo dobrym zespołem po stronie zamawiającego. Stworzyliśmy kompleksowy projekt w ponad trzy miesiące, który oczywiście po kilku drobnych zmianach ze strony zamawiającego został zatwierdzony i następnie przez pięć, prawie sześć miesięcy przez nas zrealizowany.
O niezwykłości ekspozycji Podziemny Olkusz świadczy fakt, że autentyczne, średniowieczne piwnice olkuskiego ratusza i kwartału królewskiego stały się miejscem, w którym można dosłownie dotknąć historii. Wystawa zawiera w sobie kilkusetletnią historię miasta i górnictwa. Te dwa elementy w przypadku Olkusza są ze sobą nierozerwalnie związane.
Przy konstruowaniu scenariusza ekspozycji kierowaliśmy się bardzo prostą zasadą. Mamy dwa obiekty, każdy z tych obiektów powinien być powiązany ze sobą i prowadzić jakąś wspólną historię, ale jednak powinniśmy zachować odmienność tych dwóch obiektów. Wpadliśmy na taki pomysł, aby ratusz obejmował historię miasta i przedstawiał historię mieszczan, gwarków olkuskich, ale jako mieszkańców miasta lub przyjezdnych tutaj osób. Natomiast podziemia starostwa postanowiliśmy poświęcić górnictwu, gdzie przede wszystkim prezentujemy elementy związane z górnictwem od dwunastego wieku aż po koniec osiemnastego wieku i funkcjonowaniem górnictwa w rejonie Starego Olkusza czy w rejonie Nowych Złóż.
Pierwsza ekspozycja znajduje się w średniowiecznych piwnicach ratusza. Rozpoczyna ją przedstawiona na reliefach historia Srebrnego Miasta. Jego kształt i najważniejsze obiekty przedstawia duża przestrzenna makieta.
Tu należy uprzedzić, że to miasto w takiej formie nigdy nie funkcjonowało. Mieliśmy bardzo skąpe materiały ikonograficzne dotyczące miasta. Stworzyliśmy taką syntezę pokazującą miasto mniej więcej na przestrzeni dwustu lat z jego układem charakterystycznym, bardzo regularnym, prostokątnym, z wspaniałym rynkiem, z kwartałem królewskim i kamienicami należącymi do kwartału królewskiego.
Podczas zwiedzania można obejrzeć kilka filmów poświęconych między innymi zagadnieniu powstawania ołowiu, skąd się wziął i dlaczego znalazł się na ziemi, rozwojowi miasta oraz jego niezwykłym zabytkom. Spacerując kilka metrów pod rynkiem, można także zobaczyć replikę astrolabium, które należało do słynnego olkuskiego astronoma i astrologa Marcina Bylicy. Atrakcją nie tylko dla najmłodszych jest hologram popiersia Stanisława Amendy, olkuskiego mieszczanina włoskiego pochodzenia, który barwnie opowiada o cudzoziemcach mieszkających w Olkuszu. W ciekawy sposób zaprezentowano również kopie starych dokumentów, rycin i map. Dla osób żądnych mocnych wrażeń przygotowano salę, w której przetrzymywani byli więźniowie do momentu wydania wyroku przez ławę miejską. Koniec ekspozycji to historia dziewiętnasto- i dwudziestowiecznego Olkusza. Okres, w którym miasto prężnie się rozwijało, ale również przeszło przez tragedię drugiej wojny światowej.
Myślę, że zwiedzanie ratusza jest bardzo istotne, aby zrozumieć historię górnictwa. A historii górnictwa poświęcone jest Miejsce w piwnicach dawnego kwartału królewskiego, czyli trzech kamienic, które przeszły na własność króla. Do wielu ciekawostek, które po drodze przy zwiedzaniu ekspozycji można zobaczyć, to na pewno różne formy rudy, ołowiu, to próba rekonstrukcji rozwoju górnictwa olkuskiego w formie bloku, makiety, gdzie na każdej ze ścian pokazywane są poszczególne okresy rozwojowe górnictwa olkuskiego i sięganie do coraz głębszych pokładów rudy i związane z tym trudności.
Kolejne atrakcje to modele i repliki dawnych maszyn i urządzeń górniczych, takich jak między innymi kierat, płuczka, śruba Archimedesa czy tak zwany paternoster. Działanie niektórych z nich można poznać, wprawiając je osobiście w ruch. W jednej z komór piwniczych, nazwanej Srebrną Komnatą, można zobaczyć replikę Krzyża Gwarków. Wykonany ze srebra półtorametrowy oryginał, ufundowany w siedemnastym wieku przez olkuskich górników w podziękowaniu za opiekę nad ich ciężką pracą, można podziwiać w Bazylice Świętego Andrzeja Apostoła. Ważną częścią ekspozycji jest ta opisująca historię olkuskiej mennicy, jaka działała tu na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku. Na pamiątkę można wybić kopię olkuskiego trojaka.
Więcej atrakcji znajdziecie Państwo na zwiedzaniu ekspozycji, która jest tak skonstruowana, aby zapewnić interaktywne podejście do tematu. Informacje są dostępne nie tylko w odpowiedni sposób przygotowanych prezentacjach stojących w każdej z sal, ale również w postaci eksponatów, które można dotknąć, którymi można popracować i sprawdzić, jak to mogło kiedyś funkcjonować.
Dzięki realizacji projektu Olkusz zyskał nowoczesne obiekty, które wpłyną na wykreowanie nowego wizerunku miasta poprzez promowanie i upowszechnianie w innowacyjny sposób wiedzy o historii regionu i górnictwa.
Zachęcam do odwiedzenia wystawy w Olkuszu, w podziemiach ratusza i starostwa, gdyż jestem przekonany, że będą Państwo tą wystawę pamiętali długo. Jest to fantastyczne miejsce, bardzo dobre merytorycznie, robiące ogromne wrażenie na odwiedzającym.
Serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy tak bardzo mocno angażowali się w realizację tych obiektów. Pracownikom i współpracownikom Urzędu Miasta i Gminy Olkusz. Osobne podziękowania kieruję do mieszkańców, którzy uwierzyli w przedstawioną przeze mnie wizję i którzy mobilizowali mnie do podjęcia tych ambitnych decyzji. Serdecznie zapraszam wszystkich do odwiedzania naszego pięknego, srebrnego miasta, poznania jego historii i licznych atrakcji turystycznych.